Cześć, z racji zbliżających się świąt chciałem złożyć wszystkim akwarystom życzenia, aby następny rok przyniósł nam dużo radości z naszego hobby i żeby sp- sprawił, żeby troszkę tańsze jednak to uprawianie naszego hobby się stało. A wszystkim poza tym życzę bardzo dużej ilości nowych, fajnych gatunków, które będziecie mogli hodować w swoich akwariach. Radości z akwarium, które będzie prowadzone w taki sposób, żeby spełniało wasze oczekiwania względem akwarium i abyście byli zadowoleni z efektów swojej pracy i rozwijania się w akwarystyce. Nie wiem, czy będę miał później okazję złożyć wam życzenia, dlatego postanowiłem nagrać je troszkę wcześniej przed świętami i yy, przede wszystkim chciałbym wam życzyć zdrowia i siły do tego, żeby walczyć w nowym roku o to, żeby każdego dnia lepiej, mądrzej wykorzystywać efekty swojej pracy, żeby rozwijać swoje hobby i żeby czerpać z tego przyjemność, bo poza pracą mamy też życie i w życiu trzeba robić tak, żeby być z niego zadowolonym i nie, nie tylko chodzić do pracy po to, żeby chodzić i zarabiać pieniądze, żeby zarabiać, ale wydawać na tyle fajnie te pieniądze, żeby po prostu ta praca codzienna była dla nas nie smutnym obowiązkiem, a środkiem do osiągania celów. Na razie, cześć. I oczywiście zapomniałem o kartach podarunkowych. Mamy dla Was zestawy kart podarunkowych, które można u nas nabyć. Jeśli ktoś zapomniał o prezencie dla swojego przyjaciela, ukochanej czy ukochanego, a tak się składa, że ta osoba jest akwarystą, można u nas nabyć zestawy kart podarunkowych, które można później w ciągu najbliższego pół roku zrealizować na ryby od nas z hodowli i przerobić taką kartę podarunkową na całkiem fajne zakupy do swojego zbiornika. Oczywiście zachęcam Was do tego, z racji tego, że jest dosyć długi termin na realizację, myślę, że każdy zdoła znaleźć na tyle fajne ryby dla siebie, żeby z tej karty podarunkowej skorzystać. Na stanie mamy ponad dwieście gatunków ryb, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Na razie, cześć!